Strony Kifiki i dzisiaj gram, to mój pierwszy odcinek. I tak, no dzisiaj rozwalamy auta. Już trochę grałem w tą grę. Ale w tej grze chodzi o to, gdzie trzeba rozwalać auta. Okej. Widzicie tutaj, subskrybujcie mój kanał. I Rurka i Kitika. I jeszcze tam innych.
I oczywiście pozdrawiamy Wojana.
I jeszcze pozdrawiamy Wojana. Okej. Rozwalamy nadal te auta. Prawie skończyłem ten poziom. Okej, to niszczymy. Nadal. Jeszcze tego pierwszego poziomu nie zrobiliśmy. Maluch. To chyba był maluch. Z pikselów są moje urobione. Okej. Takie oto są tutaj auta do niszczenia, które zdobyłem. I no mają zapasową oponę chyba. Niedługo będzie kolejna gra. Brawl Stars, tak. Jak znacie Brawl Stars, to był pierwszy odcinek Rurka. Ja mam Spike'a, mam tam Kruka. A gdzie była kasa? Dlaczego nie dali? Okej. No. Tą mapę. Jest taka fajna, bo jest wodą. Trochę jest BMG. Najnowsza seria Rurka to tam jest taka BMG trochę.
Nagrywa też piosenki.
Rurek nagrywa piosenki i rapy, wiecie. Mnie też będą, ale nie wiem, no chyba nie.
Specjalne dwa suby to będzie piosenka. Specjalne dwa suby to będzie otwieranie stardropów w Brawl Stars.
Specjalnie dwa suby to będzie 100 star dropów w Brawl Stars. Bo jutro będą za darmo, jak chcecie, to sobie otwórzcie. Polecam. Tu będzie legendarny, ileś tam legendarnych, to będziemy otwierać. Będą na pewno, może Rurek też to nagra.
Ja na pewno nagram. XD musiałem.
Dobra.
Ja chyba to mówiłem na początku, to mój pierwszy odcinek.
A my tu oglądamy coś o surferach.
Nie mów. Jezu.
Oglądamy Lato Summer na Netflixie.
Musiałeś powiedzieć, że jest na Netflixie, ale okej.
Subskrybujcie Netflixa, bo jest najlepszy.
Ale YouTube jest lepszy.
Pozdrawiamy Netflixa.
No właśnie. Jeśli jak go znacie jak Mortego, to też go pozdrawiamy.
Nasz ulubiony raper.
No. No zrobiliśmy, okej. Jeśli może tam ileś tam poziomów, no z dziś jest 10.
Może jeszcze milion.
Z milion poziomów, ale okej. Ja cały czas na tym mam parę, żeby to psuć. Subskrybujcie. Ale ja to w ogóle już cały czas mówię to na początku. Wojanti.
Lulek wbija 300 subów.
Kupienie subów.
No, ja niedługo będę miał. Mam 271.
No właśnie, my to nagrywamy tak trochę w nocy. Okej. To ja może się tutaj tak wszystkie sobie jeszcze trzy poziomy zrobimy i może i skończymy ten odcinek.
Dwa poziomy.
Nie. Trzy.
Dwa.
Trzy. No to 4 będzie. Że to jeszcze będzie 4 poziomów. Czołg teraz. Tylko inni tam utkną. Inne auta. To i zrobiliśmy. Znowu? Bardzo fajnie, ale tu, tu, tu. To nie jest mi ucho.
XD.
To z Rafą. To jest ostatni poziom i kończymy.
Jesteśmy najlepszymi youtuberami. Ja, Kitty, Lulek.
Jesteśmy najlepszymi youtuberami, ja, Kitik i Durek.
Oczywiście.
Oczywiście. Okej. Tutaj, tutaj.
Okej. Więc rozwalamy nadal. Tą ciuchcię w ogóle. Tą ciuchcię się tak trochę długo rozwala. Okej. To skończyliśmy prawie ten poziom. Jeśli kiedy ktoś to inny ogląda, jakiś mój kolega, to też go pozdrawiam.
Olka.
No.
Grabskiego.
Albo Natania Skuła.
No, pozdrawiamy ich serdecznie, żebyście wiedzieli, że to wy.
No. Albo Wiktora.
Ale wiecie, że to wy, bo wy jesteście tam, o to wiecie.
Albo Kasper. Albo Kaspera. Albo Adam, gdzie mi... Gdzie.
Dobra, nie mów już o nich.
Dobra.
My oglądamy to o surferach. O surferach.
Oni o tym już wiedzą. Dobra. To.
Pozdrawiamy tych, co tam są w tych o surferach.
Dobra, ostatni level. Sobie nagramy z tej takiej mapy. Chcę, żeby tam jakieś auto poleciało tam na ziemię. Okej. <laughs> Co ty robisz? Nie no. W ogóle nie mogę wam powiedzieć, co zrobi Rulek, ale mega śmieszne. Tak robi Olek cały czas.
<laughs> Pozdrawiamy!
No, już drugi raz to mówimy.
Pozdrawiamy też tych od surferów.
Ale wiesz o tym, że oni są tylko. Bo co?
Pozdrawiamy.
Oni tego nawet nie słyszą.
I tak pozdrawiamy.
Oni nawet nie żyją, gościu.
Żyją.
Oni są tylko zombieni.
Nieprawda.
No to jak niby ich znajdziesz?
Bo to są aktorzy, człowieku.
No to są Naprawdę?
No.
To naprawdę kapitan żyje?
Ty myślałeś, człowieku, że to jest animowane?
No to...
Jak Gumball.
Gumball naprawdę to naprawdę jest?
No, jest ten dom ich. Obejrzyj sobie Cypriana, tam przyjechali do tego domu.
Aha. Dobra, to już prawie skończyliśmy. Niedługo będzie moich więcej takich filmików, może jeszcze z tej gry też będzie.
Shortsa ASMR.
Jeszcze mogę nagrać shorts, ale okej. To już skończyliśmy. Widzicie? Subskrybujcie, lajkujcie, wpadajcie na kanał Kitika i Rurka. No to tak. Ja się z wami żegnam i
Pozdrawiamy Wojana.
pozdrawiamy Wojana już piąty raz.